Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z pick-upów.
<coughs> Tak jest.
I dzisiaj robimy wyścigi po Westbridge Hills, od y, tutaj pola numer osiemnaście do skupu jaj na samej górze mapy. Po drodze są poustawiane rampy, które wszystkie musimy zaliczyć.
No jasne.
No i zobaczymy, kto wygra, nie?
Zaliczyć.
Także co?
Ja wygram. Bo się lajcy.
trzy, cztery, start. Dobra, ciśniemy.
<laughs> Ja ostatni to kos!
Kto jest żółtym?
Tu, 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 tu. No oczywiście, że ja.
No Damian, no nie spychaj głąbie.
Ja już chyba wiem, kto wygra, nie?
Damian zaraz zostanie zdyskwalifikowany i będzie płakał.
Ale drift! Nie, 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 nie.
Źle pojechałeś! A nie, dobrze. O matko.
A, <laughs> co myślałem, że to ja.
Myślałem, bo to, to jest jeszcze taki gdzieś skręt, wiesz? I się popieprzyło.
No, no, w lewo. O, o kurczę, o kurczę, no tu, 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 tu.
Ała, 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 ała!
Nie zaliczyłem.
Ała! Zali zalicz ją, żółty.
Ja zaliczyłem.
O
To był to.
Ja
matko.
Co?
zaliczyłem.
Co, co, co?
No co, nie zaliczyłeś żółty, wracaj się.
Jak? <laughs>
Dobra, już jedź już do przodu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Lać mi się chce!
Nie byłem pierwszy.
To idź, Damian, spokojnie, nic się nie stanie.
Nie!
<laughs>
Ej, trzęsę się cały.
Ty tam zaraz za rampą jest skręt, nie? <laughs>
<laughs> To na pewno będzie słownie.
Chyba bokiem wyskoczę. <laughs> Może jakoś fajnie będzie.
osiemdziesiąt trzy, ale tak trochę powoli ciągnę, nie?
Nie wiem, ja mam wyłączony licznik.
Aha. Dobra, trzeba trochę skrócić drogę, żeby ich trochę dogonić. Ale drift, ale drift, ale fatalnie, ale obrót.
Jest. Ty, ty tutaj, ty mi tutaj nie skracaj, ty masz tutaj wszystkie rampy zaliczać, a nie.
Ja, ja zaliczam wszystkie po kolei.
Poczekaj, bo ja nie wiem, gdzie jestem. O matko, tutaj trzeba teraz...
Teraz w prawo, w prawo teraz kręcę, w prawo.
Nie.
W prawo, w prawo, tak. W prawo.
W lewo na rampę.
W prawo masz jechać.
<laughs>
Kurczę, nie.
Haha, Damian. <laughs>
Co ty się...
Damian drifta przy... <laughs>
Ej, czekajcie na mnie, jestem ostatni.
A nie mów, że tu jest skręt teraz. O matko.
Ha, frajer. Yo, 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 nigga.
Ale to jest niesprawiedliwe, bo ty wiesz, gdzie dałeś rampy.
No właśnie.
No przecież widać jest z daleka, no co ty?
A, nieważne.
Ała!
<laughs>
Czaisz? Zaliczcie rampy, ej. <laughs>
No, zalicz tę rampę, co to ma być?
No zaliczyłem właśnie.
Tak.
Ja też.
I mnie zatrzymała, nie, nie widziałem, że ten... O, Damian.
No nie!
No, zatrzymała go rampa.
Wywaliłem się.
<laughs>
No Damian, bo wskoczę na ciebie, głąbie. Haha, frajer. Dobra, ostatnia rampa to jest ta na wprost.
Dlaczego ja dalej jestem ostatni? Jest, jest, nie będę ostatni, jest! Jest, jest.
Dobra, teraz tylko trzeba znaleźć te jajka, nie?
Jest, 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 jest! <laughs> Ja wiedź do potu. Nie!
Ała, wysiadłem!
Nie!
Wysiadłem z samochodu, po co?
Co zrobił? Co on zrobił?
Ło, wysiadłem z samochodu, myślałem, że już przegram, a wy się zatrzymaliście. O, jakie to szczęście.
<laughs> Wysiadł z samochodu, nie?
Ty, bo ludzi przejadę.
Każdy teraz inną drogą skręci, nie?
A ja nie widzę tego skupu, nie? A jest, widzę, widzę go, ktoś, ktoś mnie wyprzedza.
Kurczę, nie, nie, nie! Wjechałem do wody prawie, że.
Jestem, nara.
Nie macie.
Fuck, wygrałem!
Nie macie, ja cię nie widzę, Damian.
Nie.
Wy- Wygrałem!
Ale ciul wszedł już. Dobra, ja idę drugi. Jestem.
Nie! Czemu jestem ostatni?
<laughs>
Wydaje. <laughs>
A wszedłeś, Damian?
Biłem, biłem, byłem pierwszy.
Czekaj, czekaj, czekaj. No prawie.
Dobra, no. Już wiadomo, kto przegrał, nie?
<laughs>
To ciśnij teraz po browary.
Ja?
No, a co?
Frajer, cony na lepszy.
A, jasne. Gdzie tu jest browar? Nie ma?
Kurde, no już prawie wygrałem, to się wpakowałem w mieście, przegrałem. No nie wierzę.
Ja też prawie wygrałem przez cały wyścig, no.
Tak. Mhm.
No.
<laughs> Cały czas na ostatniej pozycji.
<laughs> To było przez ten. Przez tę rampę.
E, tam ta rampa mnie ten, ta co się zatrzymałem na niej.
No, no, to przez to było.
To ona, ona, no właśnie.
No właśnie. Jakby nie to, to bym wygrał, nie?
No i to, że na początku Damian mnie potrącił, tak to to byłoby super.
<laughs>
To nie działa.
Co my w ogóle robimy?
Dobra, uciekamy, widzimy się w kolejnym takim pokazowym odcineczku, także
Tak, teraz będzie... Zależy kiedy to wrzucisz. Jeden będzie teraz u mnie i jeden będzie u ciebie, nie?
no zgadza się.
Tak jest.
<laughs> Koniec serii.
Koniec serii. Dobrze, <laughs> dobrze, nie było widać, coś tam wcześniej napisał, nie?
Dobra. No, dobra, kończymy to, także trzymajcie się, cześć.
No, cześć.